To nie będzie dobry pomysł. Zdecydowanie to nie jest dobry pomysł. Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przed nami coś naprawdę wyjątkowego. Kolejny draft, jak pewnie widzicie w tytule, ale bardzo ostry draft. Zaraz wam wytłumaczę, o co chodzi, ale najpierw powiem wam, co to jest i co ja trzymam właśnie w dłoni. Jest to lizak, Chili Pops. I co jest w nim takiego specjalnego, wyjątkowego? Dlaczego wam go w ogóle pokazuję? Otóż, pozwólcie, że wam przeczytam. To jest lizak o smaku habanero, czyli ekstremalnie pikantnych papryczek, na bazie których często produkowane są najostrzejsze sosy na świecie. Czy jesteś gotów podjąć wyzwanie? I powiem wam, że jak tak patrzę na ten lizak, to chyba nie, nie jestem. Z racji tego, że ja mam w ogóle małą tolerancję na rzeczy, które są ostre. Ale jeśli chodzi o ten lizak i draft, już wam wytłumaczę, jak to będzie przebiegało w dzisiejszym odcinku. Otóż wyzwanie na dzisiaj jest bardzo proste. Jedyne, co muszę zrobić, to zbudować draft i go wygrać. Jeśli mi się nie uda wygrać tego draftu, muszę zjeść tego lizaka. Może nie całego, ale tak dobrze go zasmakować. W takim razie ja zabieram się za budowanie draftu i w tym momencie mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę, tak żebyście mnie po prostu wsparli jakoś, przynajmniej tak duchowo. No i oczywiście ci nowi, którzy wbili na mój kanał po raz pierwszy, możecie kliknąć pod spodem subskrybuj, a ja wybieram formację cztery trzy dwa jeden. To musi być naprawdę dobry draft. Oczywiście nie będę próbował zrobić draftu sto dziewięćdziesiąt trzy, tylko będę starał się wziąć takich naprawdę fajnych zawodników. Wiecie co, Messi może być lepszy, może być Messi dziewięćdziesiąt dziewięć, ale zwykłym Messim też gra się dobrze. A tutaj chodzi o to, żeby ten draft wygrać. Zobaczmy, kogo my tu mamy na środku ataku. Mm, Modeste, Ramos, no jak na razie dość słabo mi to wypada. No ale zobaczmy, co tutaj będzie. Jest Ronaldo, jest Neymar, ja wybieram Ronaldo w takim wypadku. Szkoda, że nie Ronaldo dziewięćdziesiąt dziewięć, ale liczę tutaj na jakiegoś zawodnika, no właśnie, z Ligi Hiszpańskiej. No dobra, jest Pogba, czyli co, będę musiał połączyć jakoś to z Ligą Angielską, tak mi się wydaje. Jest Kevin De Bruyne, znów kolejny zawodnik z Ligi Angielskiej, ale tutaj przydałby się Modric albo Kroos, ktoś tego typu. Jest Iniesta, o i to jest też dobry znak. Możemy go zmienić w ten sposób. Coś takiego? Nie, raczej nie. Także tak to wszystko się prezentuje naprawdę. Mam nadzieję, że dzisiaj uda mi się zagrać dobry draft. Nie wiem, kogo wybrać, czy Godina, czy Varana, czy jak to zrobić. Dobra, niech to będzie Godin osiemdziesiąt dziewięć. To naprawdę dobra karta. Tu mamy środkowego obrońcę kolejnego. E, no i jeśli chodzi o Premier League, no nie wybiorę Mertesackera. Przecież będzie mi się grało nim tragicznie. Także weźmy, weźmy sobie tego zawodnika. I tak chyba na ławkę rezerwowych powędruje i tak. Zobaczmy, jak to będzie dalej się układało. Jest Walker, jest też Lam. Weźmy Walkera. Jeśli tutaj miałaby być liga angielska rzeczywiście, no to Walker się może przydać. Jak coś, dam go po prostu na lewą stronę. A na lewej stronie obrony Filipe Luis osiemdziesiąt sześć. Czy to byłby dobry wybór? Czy jednak tutaj lepiej wziąć Monreala? Hmm, to jest ciekawa sprawa, ale wybieram Filipe Luisa. No jednak bardziej podoba mi się po prostu jego karta. Zobaczymy, jak uda mi się wszystko to połączyć.
Jest Oblak na bramkę, dobre połączenie z Godinem i mam dziewięćdziesiąt ratingu. I tak mi troszkę namieszali w tym składzie, że teraz nie wiem, w którą stronę zbytnio iść. Weźmy sobie jakiegoś srebrnego zawodnika, to mi nie przeszkadza. Ogólnie wydaje mi się, że to będzie dość słaby draft. Jest tutaj Rafinha i to mi się podoba, bo mogę go wrzucić tutaj i jest plus piętnaście od razu. Pięknie to wygląda. Być może Pogba i Kevin De Bruyne będą wchodzili z ławki rezerwowych. To się okaże za chwilę. Jest tutaj Di Maria, więc na razie wezmę sobie go jako zmiennika. Na pewno Angel się przyda. Mamy też Modricia. dziewięćdziesiąt sześć i patrzcie, jak ta pomoc teraz wygląda. Coś pięknego. Naprawdę fajnie to wszystko teraz się poukładało. Mogę sobie Godina jeszcze przenieść tutaj i potrzebuję środkowego obrońcy z Ligi Hiszpańskiej. No i oczywiście prawego obrońcy również z Ligi Hiszpańskiej. No Pogba będzie musiał poczekać. Jest Umtiti. Jest Umtiti i to mi pasuje. Nie przeszkadza mi to w ogóle, że to jest draft zrobiony tylko z zawodników z Ligi Hiszpańskiej. Jeśli będzie wygrany, to oczywiście złego słowa nie powiem. Jest tutaj prawy obrońca z Hiszpanii, ale jest też Quaresma. Przepraszam, Rysiek, ale akurat przepraszam właśnie wszy- wszystkich tych, którzy myśleli, że nie wybiorę Quaresmy, ale Quaresma musi być. Jest też Neymar i Neymar może powędrować sobie tutaj, a Ronaldo na atak. Dzięki temu mamy dziewięćdziesiąt sześć zgrania i dziewięćdziesiąt jeden oceny. No cóż, czekam w takim razie na dobrego prawego obrońcę. Może to być nawet zwykły Carvajal. Mamy tutaj Sancheza, który jako zmiennik się może przydać, aczkolwiek mam tam Pogbę, więc myślę, że nie będzie z tym problemu. Jest tutaj Silva, Silva Totsik. No ale ja nadal czekam na prawego obrońcę z Ligi Hiszpańskiej. Prawy obrońca z Ligi Hiszpańskiej potrzebny od zaraz. Jest tutaj Matos, no chyba że będę po prostu tam zmieniał sobie tego Walkera. Chociaż Walker przecież taki zły też nie jest. Jest tutaj Luke Shaw, jest Sandro. Wiecie co, myślę, że Sandro mógłby tutaj naprawdę sobie pograć. Myślę, że to nie byłoby takie złe. No cóż, będę musiał to zaraz pokombinować sobie z tym wszystkim. Jest też Butland, którego nie potrzebuję na bramkę, ale sobie go wezmę, niech chłopak ma. No i tak, ja teraz muszę poukładać ławkę rezerwowych. Widzimy się za chwilę i zobaczymy, jak to będzie wyglądało już na sam koniec. Postanowiłem, że zrobię coś takiego. Sandro na lewej stronie, a na prawej Filipe Luis. I tak to wszystko się prezentuje w tym momencie. dziewięćdziesiąt jeden rating, naprawdę fajnie i dziewięćdziesiąt pięć zgrania, także siadło dość solidnie. I tutaj jeszcze trener z Ligi Hiszpańskiej, który to wszystko ładnie poprawi. E, niech to będzie Luis Enrique i mamy dziewięćdziesiąt osiem zgrania. W takim razie idę szukać mojego pierwszego przeciwnika i pora walczyć o to, żebym nie musiał zjadać tego lizaka. Okej, pokaż, co tutaj masz ciekawego. cztery jeden dwa jeden dwa, drugi wariant. Aguero i Vardy na ataku, Herrera. W ogóle swoją drogą tego Herrera Totsa, którego on ma, to właśnie trafiłem w paczce, ale go sprzedałem, bo grało mi się nim tak słabo, że po prostu no nie potrafiłem w ogóle nic fajnego ugrać tą kartą, a naprawdę był wart chyba około dwustu tysięcy, więc stwierdziłem, że lepiej go jest po prostu sprzedać. No cóż, w takim razie bierzmy się za pierwszy mecz, trzymajcie kciuki. Chociaż ja wiem, że wy trzymacie kciuki, żebym po prostu odpadł.
No i zaczęło, zaczęło się niezbyt fajnie, jeden do zera. jedenasta minuta spotkania, ale co to była za przycin-, przycinka w ogóle taka? Nie wiem o co kamon, ale w tym momencie po prostu ekran się zaciął, jak pewnie widzieliście. Ja nie wiedziałem, do kogo mam podejść, czy jednak zostać przy Ronaldo, czy on już podaje. To było dziwne. Neymar delikatnie dobij jeszcze Messi. Jest jeden do jednego, tak jest, patrzyłem, czy będzie spalony, czy jednak nie. Wracam do gry, szesnasta minuta spotkania. Oj, powiem wam, że motywacja jak nigdy, żeby grać jak najlepiej. Dawaj Rafinha z lewej nogi, obok bramki. Nie tak to miało wyglądać, ale naprawdę fajna akcja. Co za torpeda! Pięknie to zrobił Iniesta, dwa do jednego, trzydziesta szósta minuta spotkania. Ale huknął. Tak właśnie nie wiedziałem, co zrobić, myślę, a dobra, uderzę Iniestą, może akurat wpadnie. No i wpadło. I mamy prowadzenie w tym meczu po raz pierwszy i mam nadzieję, że tak to się już utrzyma. To długo się nacieszyłem tym prowadzeniem. Jeszcze Kalmę mi robi, o ty! On chyba wie, że ja muszę zjeść dzisiaj tego cukierka. Nie ma takiej możliwości. Brawo, Oblak! Brawo, Oblak! Oj, było gorąco. Oj, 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 i co teraz, co teraz? Nie traf tego! Dlaczego mi się przełączyło automatycznie? Chciałem zostać tam w środku. Chciałem zostać na linii bramkowej i to wybić. Aguero strzela mi na trzy do dwóch i zobaczcie, no Umtiti odwrócony całkowicie. Ale wjechał Ronaldo jak do siebie. Nie było dobitki, nie było niestety i nie będzie trzeciej bramki. Trzeba walczyć, no nie no, po pierwszej rundzie tak szybko od razu miałbym zjeść? Nie ma takiej opcji. Nie! Cristiano, proszę, nie traf tego! cztery dwa Ronaldo, sześćdziesiąta druga minuta. Nie! No, Neymar strzel to! Neymarito, tak jest! cztery trzy, czekajcie, zmiana. Zmiana, tu musi wejść Rysiek Quaresma. Rysiek Quaresma na atak, on mi pomoże. Tak to czuję. Zostało mi jeszcze dziesięć minut, dziesięć minut walki. Mój przeciwnik teraz cały czas próbuje trzymać tą piłkę przy nodze, więc ja praktycznie w ogóle nie mam okazji, żeby atakować. Zacząłem już grać teraz ofensywnie, bo no innej opcji już nie ma, także wszystko albo nic. Panowie, tak jest, Rysiu Quaresma. Quaresma, Quaresma cztery cztery! Mówiłem, że Rysiek to zrobi, mówiłem wam. Tak jest, cztery do czterech, osiem minut do końca, także ja już teraz muszę tylko się cofnąć, bo, bo grałem na full offensive, więc tutaj jakby miałem mój przeciwnik teraz skontratakował, to byłoby po mnie. Ale trafiłem na dobrego rywala, to trzeba przyznać, bo koleś naprawdę fajnie gra piłką. To jest od razu odczuwalne, jak fajnie rozgrywa tę akcję, fajnie stara się grać na wysunięcie. Nie, Modric bez takiej straty, bez takiej... Nie! Jak?
Widzieliście, jak to było przypadkowe? Ja wątpię, że on chciał podawać do Ronaldo teraz. To był po prostu strzał Nainggolana, który wpadł pod nogi Ronaldo. Nie. Nie graj na czas, no nie bądź... Nie powiem kto. Możecie sobie uzupełnić. Kevin De Bruyne, lewa noga, Kevin! Jeszcze będzie dobitka Quaresmy. Rysiu, nie, już nie zdążyłem. No, że akurat w dzisiejszym odcinku w pierwszej rundzie musiałem trafić na takiego gościa. No nie wierzę po prostu. pięć do czterech. Kurczę, dobrze grał, to muszę mu przyznać, ale po co ta gra na czas, no? To jest pierwsza runda, ziomek. Ja zobaczę raz jeszcze tą bramkę. Jak to w ogóle wyglądało? Nainggolan. Czy to było podanie, czy strzał? Jak myślicie, rzeczywiście podawał? Może rzeczywiście to było podanie, no nie wiem, ocencie sami. Przynajmniej dla was będzie śmiesznie. Tak, cukiereczku. No cóż, w takim razie, z racji tego, że obiecałem, pora rozpakować mojego lizaczka. Gdybyście się zastanawiali, jak on wygląda z bliska, to jest mniej więcej coś takiego. Mam nadzieję, że fokus teraz, czekajcie. O, widzicie? Tak to się prezentuje. Tak wygląda ten lizaczek. Nawet jest zrobiony chyba w kształcie papryczki. No cóż, mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał i smacznego dla mnie. Nie pachnie jakoś specjalnie. Powiem wam, że <coughs> miałem mówić, że źle go trochę lizać. Mhm. <coughs> On jest taki ostro słodki. Pod spodem ma warstwę słodką, ale jest ostry jak... Aż mi łzy do oczu lecą. O. <coughs> A, ale ej, to serio pali. Jeszcze jak ja nie lubię ostrych rzeczy, to to jest masakra jakaś. O rany, całego nie zjem na pewno. Ale wiecie co? Wasze zdrówko. To nie był dobry pomysł, nie? O. Zobaczcie na mój kolor twarzy z początku filmu, a zobaczcie teraz. O rany. To co najgorsze już chyba za mną. Zjadłem pół. Niecałe pół. Dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Powiem wam, że teraz już jest w miarę słodkie. Chyba najgorsza była ta warstwa pierwsza. Zdecydowanie. Aż się zmęczyłem normalnie tym. Uff. Widzimy się kolejnym razem w następnym odcinku. Nie kupujcie takich lizaków. To nie jest dobry pomysł.
Musiałem troszkę odczekać po tym challenge'u i chciałbym teraz Wam pokazać mój kupon, który postawiłem sobie na najbliższe dni. Zobaczcie, jak to wszystko się prezentuje. Pierwsze spotkanie Niemcy kontra Hiszpania, finał Mistrzostw Europy U dwadzieścia jeden. Postawiłem na to, że Hiszpania zwycięży. Kurs, jak widzicie, jeden osiemdziesiąt siedem, naprawdę fajny. Potem kolejne spotkanie Puchar Konfederacji. Znów mamy finał, e, Chile kontra Niemcy, także tak to wszystko się prezentuje. I ja tutaj postawiłem, że obie drużyny muszą strzelić bramkę w tym spotkaniu. Nieważne, jaki będzie wynik, ważne, żeby w regulaminowym czasie gry Chile strzeliło bramkę i Niemcy również. Kurs jeden sześćdziesiąt osiem na takie wydarzenie. I ostatnie spotkanie to mecz o trzecie miejsce w Pucharze Konfederacji Portugalia-Meksyk. Tutaj się długo zastanawiałem i tutaj jakoś, e, najmniej się czuję pewnie, jeśli chodzi o ten typ, bo nie wiedziałem, na kogo postawić. Najpierw miałem na Meksyk, ale później zmieniłem jednak na Portugalię, także postawiłem na to, że Portugalia wygra, dwa dwadzieścia siedem kurs. Jak widzicie, za pięćdziesiąt złotych do wygrania trzysta trzynaście, także tak to wszystko się prezentuje. Co ciekawe, mój poprzedni kupon, który też możecie zobaczyć u mnie na Twitterze, macie link pod spodem w opisie, e, udało mi się wytypować poprawnie, więc udało się zgarnąć prawie trzysta złotych, także siadło dość fajnie. Więc mam nadzieję, że jeśli wystawiacie jakieś kupony, oczywiście osoby, które są pełnoletnie, to życzę Wam powodzenia i dla Was, właśnie dla tych moich pełnoletnich widzów, mam pod spodem prezent od Fortuny, zerknijcie sobie pod spodem w opisie. Poniżej wrzucę Wam także link do materiału, gdzie Futrol zmierzył się ze zwykłym kibicem, oczywiście w FIFA siedemnaście, także klimacik był, polecam, macie pod spodem link, wbijajcie, oglądajcie, widzimy się kolejnym razem, trzymajcie się, na razie i piona.